Dlaczego odpuszczenie jest takie trudne? Skoro już wiesz, że odpuszczenie jest kluczem do sukcesu, że wszystko zadzieje się wtedy, kiedy odpuścisz, kiedy nie będziesz już tak ciągle gnała do przodu, pięła do swoich celów, osiągnięć, marzeń, to wtedy będzie miało szansę wszystko się zadziać. Ale dlaczego tak trudno jest odpuścić? Dlatego, że umysł się broni. Bo umysł myśli, że odpuszczenie to poddanie się, to porażka. Że ja tyle chciałam, mam tyle planów, celów, marzeń, a nagle mam z tego wszystkiego zrezygnować? Tak się nie da. To jest niedopuszczalne. Tak reaguje twój umysł. Natomiast ty wiesz o tym, że odpuszczenie to tylko przyznanie się przed sobą, że ty nie musisz, że ty nic nie musisz, że nic nie zmieni się w tobie ani w twoim otoczeniu, jeżeli ty nie osiągniesz tego celu, jeżeli ty nie zdobędziesz tych pieniędzy, jeżeli ty nie zaspokoisz potrzeb, oczekiwań kogokolwiek. Nic się nie zmieni, bo to ty jesteś jedyną wartością samą w sobie, której nic z zewnątrz nie jest w stanie tej wartości nadać, ani poprawić, ani obniżyć. Nic się nie stanie, jeżeli ty tego celu, tego marzenia nie osiągniesz. Wszystko będzie dobrze, wszystko będzie dobrze tak, jak jest. Świat się nie zawali. Ty będziesz tą samą wartościową osobą. I uświadamiając to sobie, dopiero wtedy możesz odpuścić, powiedzieć: trudno, nie stanie się, będzie inaczej, będzie coś nowego, może albo zazwyczaj coś lepszego. Dlatego warto odpuścić bez uznania w odpuszczeniu porażki. To nie za-, żadna porażka. To głęboka świadomość, że to wszystko, czego pragniesz, już istnieje. Ono istnieje w polu nieskończonych możliwości. A ty któregoś dnia, którejś godziny, którejś sekundy dostroisz się do tego i będziesz miał szansę zobaczyć, doświadczyć tego w świecie zewnętrznym. I tak się stanie. To nie filozofia, to fizyka. Tylko twoja ciągła natarczywość oddala cię od tego. Dlatego proszę cię z całego serca raz jeszcze. Odpuść, a będzie miało szansę się zadziać.